Włącz regulację numeryczną na ekranie przy tworzeniu elementu. Ja preferuję podopcję, która spowoduje dodanie wymiaru tylko po wprowadzeniu wartości. Szkicujesz i wprowadzasz wartości wymiaru tylko tam, gdzie chcesz. Cieniowane kontury szkicu. Jak sama nazwa sugeruje, kontur, obszar zostanie pocieniowany. To nie tylko kontrola poprawności domknięcia, ale również możliwość przemieszczania cieniowanego obszaru, stosowanie relacji do elementów, szybkie tworzenie bloku, lustra, odsunięcia elementów, szyków. Zaznaczając cieniowany kontur, tak naprawdę zaznaczasz elementy szkicu tworzące pętlę zewnętrzną. Wymiarując do linii konstrukcyjnej, możesz od razu złapać wymiar symetryczny. Średnicę, symetrię. Kursor przenieś za linię konstrukcyjną. Możesz również tworzyć symetryczne wymiary kątowe, ale tutaj przytrzymaj klawisz Shift. Warunek łuku znajduje się w zakładce Linie wiodące menadżera właściwości wymiaru. Wymiarujesz, zatwierdzasz, a dopiero później zmieniasz warunek łuku i wprowadzasz wartość. Za dużo klikania. Wymiaruj z Shiftem. Kliknij na łuk, przytrzymując Shift.